Niczego nie ujmuj i nie dodawaj. Dwudziesta druga niedziela zwykła, rok B. Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz powiedział do ludu izraelskiego: A teraz, Izraelu, słuchaj praw i nakazów, których uczę was wypełniać, abyście żyli i doszli do posiadania ziemi, którą wam daje Pan Bóg waszych ojców. Nic nie dodacie do tego, co ja wam nakazuję, i nic z tego nie odejmiecie, zachowując nakazy waszego Pana Boga, które na was nakładam. Strzeżcie ich i wypełniajcie je, bo one są waszą mądrością i umiejętnością w oczach narodów, które usłyszawszy o tych prawach powiedzą z pewnością: ten wielki naród to lud mądry i rozumny. O kształcie naszego życia decydują wyznawane wartości i prawa, którymi się kierujemy. Zacytowany na wstępie fragment z Księgi Powtórzonego Prawa mówi o przykazaniach, jakie Bóg przez Mojżesza przekazał narodowi wybranemu. Mojżesz powiedział do ludu: nic nie dodacie do tego, co ja wam nakazuję, i nic z tego nie odejmiecie, zachowując nakazy waszego Pana Boga, które na was nakładam. Przy tych prawach człowiek nie może manipulować czy ich zmieniać, bo mają swe źródło w niezmiennym i wiecznym Bogu. Oprócz Bożych niezmiennych praw, człowiek kieruje się zasadami, prawami, które niekoniecznie muszą mieć odniesienie do praw Bożych. Bardzo często są one zmienne. Zmiana jest nieraz pożądana i konieczna, aby dokonywał się postęp cywilizacyjny, naukowy. Gdyby człowiek chciał narzucić tym prawom zasadę niezmienności praw Bożych, wtedy następuje destruktywne zamieszanie, które negatywnie odbija się w życiu społeczności ludzkiej. W historii Kościoła mamy tego przykłady. Ot chociażby historia Giordano Bruno, który spłonął na stosie inkwizycji jako heretyk. Kardynał Bellarmino sformułował dla świętego oficjów przeciw niemu osiem zarzutów. Większość z nich dotyczyła sfery religijnej. Na przykład w jednej ze swoich tez Giordano Bruno określił gwiazdy jako prawdziwych wysłanników i tłumaczy głosu Bożego, jako anioły dające się odczuć i zauważyć, jak gdyby każda gwiazda przynosiła człowiekowi boskie zwiastowanie. Jednak na pierwszym miejscu jest zarzut tej treści. Giordano Bruno uważa, Że wykazał przyczynę ruchu Ziemi i bezruchu fundamentu przy pomocy pewnych racji nie przynoszących według niego żadnej szkody Pismu Bożemu. W tym ostatnim zarzuca mu się łamanie prawa Bożego zawartego w Biblii, głosząc, że Ziemia krąży wokół Słońca, a przecież prawa odnośnie astronomii nie mają nic wspólnego z prawem Bożym i jak wiemy, zmieniają się bardzo często. Te czasy to już historia. Dziś grozi nam inne niebezpieczeństwo. Człowiek chce zastąpić niezmienne prawo Boże relatywizmem, zmiennymi ludzkimi prawami i wartościami. Jest to o tyle groźne, że pochłania miliony ofiar ludzkich i swymi konsekwencjami sięga wieczności. Jedna z czytelniczek Kuriera Plus w liście skierowanym do mnie zadaje pytanie. Pytam w imieniu ludzi, ile jeszcze upłynie czasu, aby Kościół wybudził się ze stanu amoku, że posiada jeszcze jakikolwiek autorytet moralny w dobie wykładniczego wzrostu znaczenia etyki świeckiej. W dzisiejszych czasach bardzo często odrzuca się w imię etyki świeckiej Boże przykazania. Właśnie ta etyka dopuszcza aborcję i eutanazję, pełną swobodę seksualną, rozwody, zrównanie w prawach związków homoseksualnych, manipulacje genetyczne, pornografię, prostytucję. W imię tej etyki niektórzy domagają się swobodnego dostępu do narkotyków. I tak by można wyliczać w nieskończoność. I tu taka dygresja. Ci, którzy propagują etykę świecką bez Boga, a przekroczyli siedemdziesiątkę, niech nie będą zaskoczeni, gdy pewnego dnia obudzą się rano i usłyszą w dzienniku telewizyjnym, że wszyscy po siedemdziesiątce podlegają obowiązkowej eutanazji jako element nieużyteczny dla społeczeństwa. Postępowe kraje jak Holandia mają już prawa pozwalające na eutanazję nawet ludzi kalekich. I to w imię etyki świeckiej. W tym wypadku zastąpiono niezmienne prawa Boże zmiennym ludzkim prawem wypływającym z egoizmu, wygodnictwa i braku wrażliwości na bliźniego. Dla tych krajów wzorem może być Hitler, który kierując się etyką bez Boga decydował, kto ma prawo do życia, a kto nie. W imię tych praw skazywano na eksterminację całe narody, zabijano także umysłowo chorych i kalekich jako zbędny balast społeczny. Prawie zawsze jest taki finał ludzkich poczynań, gdy człowiek odrzuca niezmienne prawa Boże. Mojżesz skierował Słowo Boże do narodu wybranego w momencie, gdy ten zapomniał o dobrodziejstwach Boga i przez grzech łamał przymierze z nim zawarte.
Mojżesz chciał ożywić w narodzie wybranym więzi z Bogiem i wiarę przez przypomnienie przykazań. Ukazał bardzo ścisły związek pomiędzy prawem a życiem, prawdą a zbawieniem, nauczaniem a szczęściem, jakie może nam dać tylko sam Bóg. Musimy przyjąć wszystkie prawa bez wyjątku, nawet te najtrudniejsze. Zachowanie i przestrzeganie prawa Bożego ma wymiar także misyjny. Inne narody, widząc społeczność kształtowaną przez to prawo, powiedzą: z pewnością ten wielki naród to lud mądry i rozumny. Prawo Boże jest mądrością narodów. Naród, który lekceważy prawo, jest głupim narodem. O wielkości narodu nie świadczy jego wielkość terytorialna czy potęga militarna, ale jego prawa i obyczaje. Prawa Boże, jakie otrzymał naród wybrany, czyniły go mądrym i wielkim. To samo można powiedzieć o człowieku, że jest mądry i wielki, jeżeli swoje życie buduje nie na przelotnych zachciankach, ale na niezmiennym prawie Bożym. Święty Jakub w drugim czytaniu przypomina, że Słowo Boże, prawo Boże nie wystarczy przyjąć, zaakceptować, ale trzeba wprowadzać w czyn. A przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was Słowo, które ma moc zbawić wasze dusze. Wprowadzajcie zaś Słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Jeśli przyjmujemy prawo Boże, a nie żyjemy nim na co dzień, to sami siebie oszukujemy. Nie wystarczy jednak przyjąć Słowo i wprowadzić w czyn. Trzeba jeszcze odrzucić obłudę. W dzisiejszej Ewangelii Chrystus mówi: słusznie prorok Izajasz powiedział o was obłudnikach, jak jest napisane. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazania Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Autor biblijny używa bardzo wymownego symbolu serca, w którym zawiera się istota osobowości człowieka. Podobnie jest dzisiaj. O złym człowieku mówimy, on nie ma serca. On ma zimne serce lub twarde serce. O dobrym zaś mówimy, ten człowiek z sercem, on ma czułe serce lub miękkie serce. A zatem nasza modlitwa, nasze zachowanie przykazań ma wypływać z głębi naszej osobowości. Chrystus wypomina także faryzeuszom mnożenie praw, które nieraz rozmijają się z prawem Bożym.
Izraelici mnożyli prawa, aby uchronić człowieka przed złem, które pochodzi z zewnątrz, jak na przykład rytualne obmycie kubków rąk. Chrystus mówi, że zło pochodzi z naszego wnętrza, z naszego serca. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Wszystko zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. A zatem mamy dbać o czystość i prawość serca, a wtedy nasze czyny będą prawe i czyste. Amen.